Mordo, ty to masz łeb. W życiu bym nie wpadł na to, żeby ujebać listonosza w ciemnych zakamarkach. 20 koła wpadło i zero przypału. Czapki z głów.
Tydzień czasu go obserwowałem. Codziennie chodził tą samą trasą, obczaiłem, gdzie nie ma kamer, kiedy roznosi emerytury i parę innych szczegółów. Jesteśmy braćmi, więc nikt z nas się nie popruje. W razie przypału do niczego się nie pucujemy i chuja nam udowodnią.
Pewnie, że tak. Ty zawijaj się na chatę, a ja jeszcze wskoczę po parę browarków. Wrócę, to pomyślimy, co zrobimy z takim szmalem. Odpal fifę przy okazji, znowu cię zleję.
Zlać to ty możesz się w gacie. Szybko wracaj, bo pewnie pały będą się teraz kręcić po rejonie i szukać kogoś o twojej i mojej posturze. Czekam na kwadracie.
Dzień dobry, aspirant Maciej Dupcia. Panie Robercie, jest pan podejrzany o napad na listonosza. Jeżeli poda pan wspólnika, to sąd potraktuje pana łagodniej.
Panie, ja dopiero z domu wyszedłem, co pan pierdolisz? A z drugiej strony, nawet jeśli byłbym to ja, to nigdy, ale to nigdy bym nie wydał wspólnika.
Nawet się nie zdążyłeś przebrać. Wszystko pasuje do opisu listonosza, więc przemyśl, czy na pewno jesteś taki sztywniutki i znowu chcesz iść pierdzieć w pasiaki.
Dobra, kurwa, może to ja byłem, ale frajera ze mnie nie zrobicie. Na sztywniutko.
Jesteś taki pewien? Wolisz iść siedzieć na parę lat, niż wydać kolegę? Taki jesteś honorowy?
Kolegę? Powiem ci, że za kolegę bym karku nie nadstawiał, ale ja brata nie sprzedam. Nigdy.
Debil. Masz tylko jednego brata, więc więcej mówić nie musisz, geniuszu.